Witaj, Piotrze.
Cześć Mateuszu.
No, dalej zmagamy się z Kościołem, bo widzę, że to już takie zmagania. Jak już trzeci odcinek dotyczy Kościoła, to już jest takie faktycznie poważne.
A dzisiaj jest fajny i chcę z grubej rury rozpocząć tym pytaniem, które miałem na końcu poprzedniego odcinka.
Tak?
Kto rządzi w Kościele?
Pan Jezus, bo jest głową.
Znaczy głowa rządzi ciałem?
No chyba tak, a nie? <laughs> Niektórzy mówili, że szyja. <laughs> Pokręci głową.
Ale poważnie mówiąc, zadałem to pytanie kilku osobom, które spotkałem dzisiaj tutaj u nas na terenie, gdzie pracujemy w kurii. I powiem ci, kto mi odpowiadał, udzielał innej odpowiedzi. Padały takie, że Bóg, padały takie, że papież. Potem była taka odpowiedź, to zależy kto pyta i gdzie ktoś rządzi, czy to chodzi o diecezję, czy to chodzi o parafię, czy to chodzi o jakąś większą strukturę, czy to chodzi o zakon.
Ja bym tak troszeczkę może zmniejszył powagę tego pytania i zadał w ogóle pytanie o to najpierw, czy jest w ogóle potrzebne rządzenie w Kościele?
No. No to też zależy, czy to pyta ktoś ze Śląska Cieszyńskiego, bo rządzić w ich gwarze to znaczy mówić. No to w kościele jest potrzebne mówienie i wskazywanie drogi.
<laughs> No nie, nie, nie. Chodzi o rządzenie to jeszcze inaczej. Czy jest potrzebna hierarchia, czyli pewne stopnie władzy, które pozwalają podejmować decyzje i zarządzać pewnymi sprawami. O zarząd, może bardziej zarządzanie niż rządzenie samo w sobie. Tak na poważnie, kto rządzi Kościołem? No zwyczajną władzę nad całym Kościołem ma tylko papież.
A widzisz, tu chciałem dać odpowiedź zaczerpniętą od księdza Piotra Pawlukiewicza. On użył takiego obrazu, że owszem, w kościele są osoby konkretne, jak papież, biskupi czy proboszczowie, którym została powierzona jakaś władza, którą nawiasem mówiąc, katechizm ładnie określa, że ta władza jest związana z sakramentem, z pewnymi widzialnymi znakami, ale takiej niewidzialnej łaski.
Tak.
No i ksiądz Piotr Pawlukiewicz mówi, że ci wszyscy w kościele, jak papież, biskupi, to oni są podobni troszkę do tych dzieci, które kładą ręce na kierownicy, kiedy tata czasami bierze dziecko na kolana i próbuje mu pokazać, jak się kieruje samochodem. Ale tak naprawdę to tata naciska tam gaz, hamulec. I tą osobą w kościele, co naciska gaz, hamulec, jest Duch Święty.
Duch Święty. No to co na początku powiedziałem, tylko że to jest tak, że my wierzymy w to, że Duch Święty prowadzi tych, którzy rządzą Kościołem. Może w taki sposób. Więc jest takim kimś przewodnim, no ale w widzialnej postaci no, rządzą konkretne osoby. Jest potrzebne, no nie? Bo ja muszę wiedzieć, do kogo się mogę odwołać, gdy potrzebuję jakiejś decyzji, gdy potrzebuję wsparcia, gdy potrzebuję pewnych takich jasnych wytycznych, no nie?
I było tak dawno temu takie znane sformułowanie, że Roma locuta causa finita, to z języka łacińskiego, czyli Rzym się wypowiedział, sprawa zamknięta.
Tak, sprawa zamknięta, dokładnie.
No bo to pokazywało prymat biskupa Rzymu, no nie nad Kościołem. No, więc zbierając to,
Jeszcze jedna odpowiedź była, że w kościele rządzić ma prawo ten, albo rządzi ten, kto służy. Że to jest inne pojmowanie w ogóle rządzenia, niż nauczył nas świat.
no to tam nawet katechizm ładnie pokazuje, że ta hierarchia opiera się na sakramencie i ma takie swoje jak gdyby znamiona. Służebność, kolegialność, osobowy charakter. No to, co ja mówię właśnie, że potrzebna jest osoba konkretna, która może powiedzieć tak, a nie inaczej, no nie? Natomiast te dwie pierwsze są też bardzo ciekawe i bardzo ważne. To są właśnie takie, o których ty mówisz, że nie zawsze pamiętamy w ogóle, że taki charakter ma rządzenie w Kościele. Ostatnio była Ewangelia, no nie? Że jak chcesz rządzić, to masz być ostatnim.
Tak jak Jezus postawił to dziecko przed wszystkimi, jesteś sługą wszystkich.
Służyć wszystkim. Tak. Sługą wszystkich.
Do tej Ewangelii zawsze mam takie skojarzenie gry w szachy. Ktoś by pomyślał, że ten pionek, który zawsze się stawia przed wszystkimi, że on jest taki, no tylko pionek, ale to ten pionek po dojściu tam do końca szachownicy może stać się no wszystkim. Może stać się
Oj. Głęboka analogia.
<laughs> królówką, czy jakoś, czy wieżą.
<laughs> Królową, nie królówką. <laughs> No, na pewno jedno jest pewne, takie ważne, żeby umieć zobaczyć wartość tej hierarchii w Kościele. Bo dzisiaj już to mówiliśmy ostatnio, że z hierarchią jest problem, no nie? Bardzo często taki akcent mocny, dość negatywny idzie na hierarchię Kościoła. Natomiast ta hierarchia w Kościele jest pewnym gwarantem decyzyjności, prawdziwości wiary, prawdziwości sprawowanych sakramentów i to jest coś, co jest bardzo potrzebne. Warto może powiedzieć o tej kolegialności też, bo to może nie każdy wie i nie każdy rozumie, na czym polega kolegialność w Kościele.
No proszę, proszę.
Powiedzieliśmy, że pierwszy w Kościele jest biskup Rzymu, że on ma taką władzę bezpośrednią nad każdym wiernym w Kościele, można powiedzieć. Czego na przykład inni biskupi nie mają. Znaczy biskup danej diecezji nie może rządzić wiernymi innej diecezji. Może rządzić tylko wiernymi swojej diecezji. Nie nad nimi sprawuje pieczę i władzę.
Ale katechizm tam wspomina, że papież owszem ma władzę, ale nie bez udziału biskupa miejscowego.
No ale on jest biskupem miejsca, bo on jest biskupem miejscowym Rzymu.
Ale chodzi na przykład, czy papież przyjeżdżając do nas do diecezji błogosławić małżeństwo potrzebuje zgody naszego biskupa, czy nie?
No wynikałoby chyba, że nie. Właśnie na tym polega jego taka władza. No, do sprawdzenia może przez jakiegoś kanonistę, ale wydaje mi się, że nie. Natomiast kolegialność to jest to, co Jezus pokazywał przy apostołach, że owszem, jest Piotr, którego wybiera jako taką opokę, ale nie umniejsza wartości tych wszystkich apostołów.
I bardzo często jest tak, że papież, jeżeli naucza na przykład w taki sposób uroczysty, to zawsze z biskupami, z kolegium biskupów. To kolegium biskupów jest jak gdyby gwarantem jedności. To mi się bardzo tam spodobało, że kolegialność pokazuje jedność, a osobowość pokazuje różnicę.
Mhm.
Dobrze pamiętam z katechizmu. Kolegialność pokazuje z jednej strony wielką jedność w Kościele, a z drugiej strony pokazuje wielką różnorodność Kościoła, bo biskupi są z całego świata, z różnych kultur, z różnych miejsc, z różnego sposobu przeżywania wiary. I kiedy oni się zbierają razem, to jest takie bardzo szerokie spojrzenie na cały temat wiary chrześcijańskiej. I to dla mnie jest o tyle ważne, że my bardzo często, słuchając na przykład papieża albo tego, co on mówi, tego, czego naucza, to myślimy, że no ale przecież to w ogóle nas nie dotyczy. Po co coś takiego? U nas jest tak. Zapominamy o kolegialności, o tym, że on patrzy z perspektywy wszystkich biskupów świata. On z wszystkimi rozmawia. I może u nas to nie jest problem, ale w Afryce to już jest zupełnie inaczej, albo w Australii, albo w Kanadzie, albo jeszcze w jakimś innym zakątku świata, w Azji. Jest zupełnie inna może perspektywa chrześcijaństwa, inne zupełnie problemy. I teraz ta cała różnorodność jest zbierana w jedność w papieżu, no nie? Przez tą kolegialność właśnie. To mi się bardzo podoba i to warto wiedzieć, warto też czasem spojrzeć na Kościół z takiej perspektywy może.
To dla mnie bardzo odkrywcze były te słowa, nawiązuję do ciebie, że są różne posługi, ale jedno posłanie.
Tak.
Jeden cel, ale różne drogi.
Wyłapałeś to, no pięknie. Tak, tak.
I bardzo potem jeszcze tak jakoś do mnie przemówiły te słowa, że biskup danej diecezji podziela troskę o wszystkie kościoły. No, ostatnio mówiliśmy o tej misyjności kościoła, że to jest znak świętości.
Tak, no to jest to, no nie?
No i faktycznie każdy biskup współpracuje z misjonarzami, są różne składki organizowane na kościoły potrzebujące, czy w ogóle na krzewienie wiary w różnych częściach świata.
Tak, no nawet teraz to, co już mówiliśmy o tym synodzie, który się rozpocznie, prawda? Drogi synodalnej w Kościele. No to to jest też to, że każda diecezja pod przewodnictwem biskupa przygotowuje i ma głos w całości, no nie? I wyraża taką troskę o cały Kościół.
I potem jak katechizm opowiada o tej hierarchii, mówi o tym, że jest papież, papież jest biskupem Rzymu, w tej posłudze jest na równi z każdym biskupem każdej innej diecezji.
To może inaczej, to może by trzeba było tak ładnie powiedzieć, żeby też mieć taki
Taką piramidę.
Nie, właśnie, żeby mieć takie proste rozumienie, na czym to polega. Biskup to jest sakrament święceń i jest biskup Rzymu, natomiast papież to jest urząd w Kościele. No nie, że on jako biskup Rzymu ma urząd sprawowania władzy nad całym Kościołem.
Tak, tak, tak.
Biskup jest wyświęcony i jest na równi z każdym innym biskupem, ale ma urząd, który pozwala mu sprawować władzę nad diecezją, no nie?
Tak. Tak.
Ksiądz ma sakrament święceń, wszyscy są równi, ale ma urząd na przykład proboszcza, albo urząd wikarego, urząd administratora.
Tak. Proboszcza.
Żeby umieć rozróżniać, że czym innym jest trochę sakrament, który sprawia, że tak naprawdę jesteśmy równi. To, co święty Augustyn mówił, no nie?
Tak.
Że przez chrzest wszyscy jesteśmy równi jako chrześcijanie, ale przez mój urząd biskupa sprawuję nad wami pieczę, no nie?
Tak.
Troszczę się o waszą wiarę. Więc, bo czasem tak jest, że ktoś myśli, że na przykład jak jest kardynał, to on jest, bo to jeszcze jest inna teraz rzeczywistość, no nie?
Tak, tak, tak. To są godności.
Teraz wejdę w jeszcze trzecią rzecz, godności, no nie? Żeby umieć to rozróżniać, że to, że ktoś jest, nie wiem, kardynałem, to znaczy, że ma wyższy urząd niż biskup, załóżmy. On ma tylko godność taką dodatkową.
Zgadza się. To świetnie to pokazałeś.